Witam. Ciąg dalszy zabawy z fotowoltaiką off-grid, mini off-grid. I tak, słoneczko dosyć ładnie świeci. Godzina 13:15. Jest 3 panele po 110 watów. Mamy 16,5 V, ale zrobiliśmy mały myk. Ominęliśmy to główienko. No to tam daje malutki prądzik, bo to utrzymuje 14,4 V i 2,5 ampera idzie. Tu z panela zaraz zmierzymy, jakie będzie szło napięcie bezpośrednio na ten, ale to będzie około 18 V. Podłączyliśmy tak, żeby ominąć to. Zobaczymy mniej więcej, jaki prąd ładowania. Teraz jest jakieś słoneczko. No to zrobimy coś takiego. Na razie na styk, tak delikatnie, bez wariacji. No mamy 8 amperów. Takie w tej chwili, już to jakiś czas tam sobie podłączyłem. Oczywiście nie jest to wskazane, ponieważ zagotowałyby się akumulatory, ale myślę, że tak do 15 V jakoś wykombinować, żeby to dało napięcia lub stworzyć własne MPPT. O ile to jest w ogóle MPPT, a nie jakiś PWM oszukany. I tak to właśnie jest. Tu mamy już około 9 amperów się waha. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Wyszła w praniu, bo robię mały serwis. <clears throat> Gdzieniegdzie do cel trzeba dolać wody destylowanej, bo się tutaj zaczęło sucho robić gdzieniegdzie poniżej wskaźnika. Tego jeszcze muszę rozebrać i zobaczymy wtedy, co tam jest u niego. A tu dolejemy wody destylowanej. Zobaczymy, co będzie dalej z tego. Niech się trochę tu poładują, trochę je pokatuję chwilowo. Nie zaszkodzi im przez chwilę na 16,5 V popracować do następnego razu i będziemy ciągnąć zaraz dalej film. No i lecimy dalej, działamy na pominięciu cały czas. Ominęliśmy to pseudo MPPT. Gdzie tam co to jest? PWM mostkiem normalnie. Tutaj musieliśmy niestety pokombinować, tu było sklejone. Niestety, kto wie, czy dobrze zrobiłem, czy nie. Strzał w kolano, <laughs> bo teraz muszę <laughs> pomyśleć, jak to później przykryć. No, tym się jakoś przykryje, ale to już nie to samo. Wszystkie cele ładnie bąblują. Tutaj, tutaj, tu i tu też.
W każdej ładnie bąbluje. Tutaj wodę destylowaną też bąbluje. To już wszystko podolewane, więc jakoś to będzie. Niech się ładuje porządnie. Wydaje mi się, że tak ten regulator to powinien dawać z 15 V, tak żeby to jakiś konkretny prąd miało. Wszystkie cele ładnie. Ten tutaj coś doleję też jeszcze od siebie. Nie wiem, czy dobrze zrobię, czy nie, bo tutaj ciężko stwierdzić, ile tego jest. Ale najwyżej będę musiał pokombinować inaczej, bo rozwaliłem to. <clears throat> I tak to już jest. Ciąg dalszy będzie dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam, że słońce dosyć ładnie daje. Panele co prawda są, można powiedzieć, prawie że w pionie. Mają lekki tylko pochył pionowy 10 stopni. To prawie nic. 16,3 V. I akumulatory się ładują już około, ja wiem ile, jest 14:45, no powiedzmy, że ponad godzinę. Bulgoczą tam sobie. No ale z tego co wiem, to kwasowe akumulatory do 16,3 do 16,5 można ładować, żeby je dobrze nasycić. Jeśli ktoś ma wątpliwości, to niech powie swoje zdanie. I ten pseudo MPPT to tak jak kiedyś jeden z użytkowników wspomniał na YouTubie, że to może być wąskie gardło, więc prawdopodobnie czeka mnie wykonanie własnej konstrukcji MPPT i panele wtedy dam w szereg. Będzie miało to około 54 V. Wtedy MPPT uregulować, żeby dawało około 16 na wyjściu, 15. Może będzie lepsze ładowanie, bo zauważyłem, że te akumulatory są tak jakby niedoładowane w momencie, gdy dostają 14,4 i to jeszcze w krótkim czasie i przy takiej wydajności panelowej. Będziemy ciągnąć dalej, zobaczymy, jak dalej to będzie dzisiaj. Słoneczko ładnie wyszło. Nadal na poboczu jesteśmy. Mamy 9,3 ampera.
Tu od MPPT bezpiecznik wyjąłem, żeby tam nie szło niepotrzebnie, nie zabierało prądu. Teraz wszystko idzie bezpośrednio z paneli do akumulatorów. Przez 15 bezpiecznik na razie, na testowo. Słabo widać, bo słońce świeci, z telefonem latam. I to tak wygląda. 9,3 ampera przy prawie pionowych panelach. I słoneczko ładnie daje tutaj. No, trzy panele. To tak naprawdę z 18 amperów by dały przy dobrym słońcu i przy dobrym parametrze. No ale dobre i prawie 10. To już dużo. Będziemy dalej uważnie nad tym się rozglądać. Coś czuję, że będę musiał swoje MPPT skonstruować na MOSFETach, na jakiejś płytce z dławikiem i tak dalej. To na razie tyle. Będziemy dalej kontynuować.